Siemka, witajcie, tutaj JAYSAYYES, Adrian dwa trzy zero siedem dziewięć sześć oraz Maciek dwa cztery pięć P L.
Siemanko.
Witamy was z naszego kadru filmowego podczas nagrywania pierwszego odcinku.
Siemanko.
E, będzie z nami jeszcze Kuba w odcinku pierwszym, ale chcielibyśmy bardzo podziękować wszystkim, którzy dali nam lajki oraz subskrypcje. E, a w szczególności chcielibyśmy pozdrowić kogo, panowie?
Samuela.
A daj Michalinę.
Dobrze, dla nich też wykonamy właśnie skok wiary. E, tylko nie możemy się zabić.
A którą stronę?
Wow! W tą, w tą, w tą chyba.
Zaczynamy odliczanie.
A ja skoczę dla Sylwii, uwaga.
It's the final countdown.
Uwaga.
Uuu.
Dobra, skacz, skacz Adri-, ten Adrian pierwszy skaczesz, bo ty to jesteś nobek. Skaczesz pierwszy.
No dalej.
<laughs> Nie w tą.
Uuu.
Geronimo!
Nie w tą.
<laughs> Już po mnie.
Nie w tą. Idioci.
Nie żyję.
Idioci. Idioci, no.
Ej, obudziłem się w raju.
<laughs> Obudziłem się w...
Ej, trafiłem! Jest, żyję! To więc...
A ja się obudziłem w raju.
Ej, w wodzie. Ej, ja skoczyłem i słuchaj, skoczyłem, spadłem na ziemię i szedłem do wody i mnie nie zabiło.
Dobra, ej, to więc...
Pajc mi się zawiesił.
E, dziękujemy, dziękujemy jeszcze raz i zapraszamy do następnego oglądania naszego filmu, nie?
Dziękujemy. Żegnamy.
Do, tak, do, żegnamy, do zobaczenia w sumie, nie? Do zobaczenia w pierwszym odcinku. No to yo, yo, yo!
Narka.
Wszystkim na razie.